Jesteśmy w Chrzanowskiej Bibliotece, gdzie właśnie rozpoczęła się akcja pod hasłem Sanatorium czytelnicze. Jest tutaj mnóstwo atrakcji. Uczestnicy mogą się przebadać, mogą się również napić wody z saturatora. A o samej inicjatywie opowie nam siostra Ania z Chrzanowskiej Biblioteki. Skąd pomysł na tą inicjatywę?
Wymyśliliśmy, żeby oprócz rozrywki intelektualnej zaproponować czytelnikom relaks, odpoczynek, chwilę taką dla siebie.
A co tu się znajduje dzisiaj?
Dzisiaj zaczynamy sanatorium, w związku z czym można sobie zbadać ciśnienie, można sobie sprawdzić cholesterol, zważyć, uzyskać fachową poradę od dietetyka. I mamy oczywiście saturator od Chrzanowskich Wodociągów, dzięki czemu serwujemy naszym kuracjuszom wodę zdrojową Bibliofil.
Jak długo potrwa ta akcja?
Sanatorium będzie czynne do pierwszego marca, w związku z czym w godzinach biblioteki każdy może przyjść, poprosić o kartę leczenia sanatoryjnego i skorzystać z wypoczynku i z relaksu.
Tutaj już widzę, że pierwsi czytelnicy zasiedli na leżaczkach. Siostra, o właśnie, siostra Olga już przyprowadziła jednego pacjenta, tak. który w czymś się już zaczytuje.
Został zaopiekowany.
Dzień dobry, jak się czuje pan na leżaczku?
Dzień dobry. Bardzo dobrze. Tym bardziej, że słoneczko tu świeci. Helios nam przygrzewa. No i
Dobrze się wypoczywa.
dobrze się wypoczywa. Jeszcze obsługa taka jest lekarska bardzo dobra. To wpływa bardzo dobrze na samopoczucie.
No na pewno. To miłego wypoczynku.
Na pewno polecamy tutaj lekturę tym razem Martina Edena, Zbyszku, ponieważ jesteś pełen sił witalnych. Książka podróżnicza i według tej karty sanatoryjnej, która została wypisana przez doktora Karola, ta lektura będzie najbardziej odpowiednią lekturą dla Ciebie.
W sanatorium y, można sobie nawet y, wymasować dłonie. Tutaj panie robią specjalne zabiegi.
Tak, tak, tak. Taką cieplutką. Dobra.
A tutaj y, można zbadać poziom cukru we krwi.
Każdy pacjent przed rozpoczęciem turnusu sanatoryjnego jest szczegółowo przepytywany i badany.
Tyle, co ja książek przeczytałam, to nigdy dość, nigdy dość. Zbadamy jeszcze odruchy, czy są prawidłowe.
Chrzanowskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji uczestniczy w akcji razem z saturatorem.
Nie ma żadnego problemu, proszę, proszę się umówić. Promocja, promocja naszej wody, wody, która jest dostarczana mieszkańcom Chrzanowa, istnieje już od kilku lat. Wspólnie z prezesem panem Markitem promujemy zdrową wodę, wodę, która jest najwyższej jakości, wodę, która spełnia parametry rozporządzenia ministra zdrowia odnośnie jakości. Jest to naprawdę najlepsza woda, jaką, jaką możemy dostarczyć wszystkim mieszkańcom. Jest to woda uzdatniona, bezpieczna, która jest porównywalna do wód źródlanych, bardzo często do wód butelkowanych. Jest to woda badana przez Sanepid, ale również przez akredytowane laboratorium naszego przedsiębiorstwa non-stop, czyli monitoringiem jest objęta cała nasza sieć wodociągowa. Woda bezpieczna, którą nie tylko można, ale przede wszystkim należy spożywać codziennie, pić. I również przyłączyliśmy się jako przedsiębiorstwo tutaj do akcji organizowanej przez bibliotekę, tej akcji sanatorium. Wyposażyliśmy tutaj bibliotekę w taki saturator, który jest w takim stylu retro, który dystrybuuje wodę bezpośrednio z sieci wodociągowej. Wodę, tak jak powiedziałem na wstępie, bardzo dobrej jakości, którą możemy sobie dodatkowo osłodzić sokiem. Możemy, możemy ją schłodzić, bo ona jest podawana jako gazowana i jako woda, woda schłodzona. Także tylko dla zdrowia i tutaj myślę, że sam pomysł właśnie umiejscowienia tego urządzenia, tego, tego saturatora w tym miejscu akurat jest świetnym pomysłem i mam nadzieję, że mieszkańcom wszystkim, którzy będą odwiedzali Chrzanowską Bibliotekę w, w tych najbliższych tygodniach, będzie służył i będzie dostarczał pozytywnej energii przede wszystkim na cały dzień.